Budzimy się. Jest 12 stopni. 6 rano. O, jakieś chmury, mgły, zimno. Wymarzłam w nocy tak, że jedyne, o czym marzę, to jest to tu. I grzejnik w moim namiocie. Będziesz grzał? Będziesz mi grzał? <laughs> Jejku, się przestraszył. Chodź, nie bój się. Nie bój się. To jest błogosławieństwo tego świata. Potem szybka jajecznica i Szwajcaria. Będzie dobrze. <laughs> Nie pokazałam miejscówki, bo to jest taki parking. Taki, w którym chyba kempingi mogą stać. Więc uznaliśmy, że my też się możemy rozbić. Schowaliśmy się za samochodem.
Someone wrote this song before, and I could tell you where it's from. But 4736251 to put my mind at ease. Please just have a laugh with me, 'cause you know I'm a borrowing by now. These sounds have already crowned. Come on, it's a silly dream, dreaming of the imagery unfound. The view sits nice from that cloud. And if you want a piece of my
Teraz się popiszę moim no researchem. Dojechałyśmy do Zermatt. Idziemy na kolejkę z Nega. Gdzieś, gdzie jest ładnie. <laughs> Powiedziałam Oli, ja wsiadam do auta, zabierz mnie w te wszystkie miejsca, więc jeździmy, ja nie wiem gdzie. Ale gdzieś, gdzie jest ładnie, gdzie widać... O Jezu, przecież wiedziałam, jak to się nazywa. 10, 9, 8... Matterhorn! Blauherd, tak się to nazywa. Kusiło nas, żeby pojechać wyżej za 20 franków więcej, ale pani w kasie nam powiedziała, że to jest 7 lub więcej godzin zejścia. A biorąc pod uwagę, że my z Olą wczoraj mieliśmy mieć 2,5 godziny wejścia, a wchodziliśmy 5 godzin, bo robiliśmy <laughs> zdjęcia, no to 14 <laughs> godzin mamy 12. Nie. Jedziemy na te niższe i tak będzie pięknie.
I fotogenicznie dzisiaj będzie super dzień. Nie, dziewczyny?
Tak.
<laughs> Zgodziły się. Dobra miejscówka. <laughs>
Please just have a laugh with me, 'cause you know I'm a borrowing by now. These sounds have already crowned. Come on, it's a silly dream, dreaming of the imagery unfound. The view sits nice from that cloud, and if you want a piece of my thoughts, it's a coin worth flipping. Why don't you toss?
Najszybsze 2571 metrów w moim życiu. Nie ma się z czego cieszyć, ale kiedyś trzeba tu przyjechać i może to wejść. Zamiast wjechać. Ale to trzeba przyjechać na 2 dni, nie? Żeby sobie rano wyjść i popykać cały dzień. Matterhorn. Pojawisz się. Popatrzcie, tutaj tworzy się obrazek na czerwiec albo lipiec 2024 u tej pani, która tworzy kalendarze. Jak ktoś będzie chciał kupić, to przeze mnie. Proszę się do mnie zgłosić i ja do niej to zgłoszę. I nie tym aparatem, tylko trochę lepszym to jest robione, to jest mój. <laughs> No i nie pokazał się cały skubaniec. Ciągle zachodził trochę, o te chmury zachodziły i się pokazywał z jednego boku. Ola to chyba z milion razy się ustawiała, żeby w końcu <laughs> zrobić te zdjęcie idealne, ale myślę, że coś tam fajnego mogło już wyjść. Ale no tak, cały, cały to się nam nie pokazał i mamy go dość. I idziemy sobie.
Cześć! Ale cudnie. Tych świstaków jest tu trochę i właśnie prawie nadepłam na jednego, naprawdę. Był tuż przy szlaku, zastygł w bezruchu i czekał, aż przejdę. To był właśnie ten świstak. Czy ty jesteś żywy? Mamy straszną patelnię. Naprawdę jestem spalona. Mam spalone kolana, ręce, pewnie nos też, chociaż się smarowałam. I idziemy sobie tak patrząc na ten Matterhorn i jakieś takie ładne domki typowe z krajobrazu szwajcarskiego. Więc myślę, że jeszcze coś takiego wpadnie. Potem szybko miasto, parę kroków, żeby zobaczyć, jak wygląda miasto, do którego nie można praktycznie wjechać samochodem. No i kemping i dzień pierwszy będzie finito. I jeszcze taki widok.
Ileż można jeden szczyt oglądać? Trzeba jechać dalej. Wiem, że cały czas ten sam obrazek, tylko inny przód albo <laughs> dookoła inaczej. No ale tak to wyglądało. Idealna, wymuskana taka mieścinka. Nie wiem, ładne to, ale zbyt ładne. Nie masz takiego poczucia, że to jest wszystko zbyt idealne?
Tak, w sensie jest to takie obrazkowe jak z filmu. Ale mi się mega podoba.
Ci ludzie idealni, nawet ta flaga jest niepomięta.
Boże, pies niesie swoje odchody i swoją smycz, nie wierzę.
<laughs> Hej stary, ty się sam wyprowadzasz? Tak można?
O!
Mi się tu chyba nie podobało ogólnie. Zbyt ładnie, zbyt perfekcyjnie. Siedzą sobie w tych ładnych fryzurach, ładnie ubrani. W restauracji. No nie wiem, jakoś tak... Wolę coś takiego, gdzie jest więcej brudu. Nie wiem, jak to powiedzieć. To jest tak sterylnie.